Siemano, z tej strony Azazel. Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, dzisiaj będziemy robić płytki PCB na laserze. Ja swoją płytkę już zrobiłem. Wygląda tak. Nieważne co to jest, to po prostu jest projekt, który pamiętam z głowy, ale chodzi o to, żeby po prostu Wam zobrazować, jak to wygląda. I teraz tak, co będziemy potrzebować, żeby zrobić taką płytkę? Jeżeli chodzi o materialne, fizyczne rzeczy, to laminat, mniejszy, większy, każdy sobie wybierze pod swój projekt sam. Czarny mat do pomalowania laminatu. Papier ścierny, trzeba zmatować płytkę przed malowaniem. I ja używam wytrawiacza B327. Nie będę mówił, jak się go rozrabia, bo na nim jest instrukcja, każdy przeczyta i to nie jest nic trudnego. I tak samo nie będę mówił, jak się maluje płytkę, nie będę tego robił na filmiku, bo nie ma to sensu. Każdy umie, myślę, pomalować płytkę, a jak nie, to tu jest instrukcja. I teraz tak, jeszcze kilka słów od strony software'a. Ja do tego używam Photoshopa, Inkscape'a i ja graweruję płytki na laserze DRW. Także tych programów będę używać. No a resztę się dowiecie już od strony software'owej. Przejdziemy teraz na komputer i będziecie wszystko widzieć. Dobra, jesteśmy teraz od strony software'u. Zanim cokolwiek będziemy robić, ściągamy link w opisie laser DRW Extension 05, kopiujemy jego zawartość i wklejamy ją do Inkscape'u. Ja mam Inkscape'a na C, Program Files, Inkscape, Share, Extension i tutaj to wklejamy i zamieniamy pliki. I na razie to wszystko. Później Wam powiem, dlaczego tak robiliśmy. Teraz bierzemy nasz projekt Sigla. Obojętnie co, ja wam tylko po prostu pokazuję przykład, tak? To będzie po prostu byle co. To jest tylko przykład, żebyście wy wiedzieli, jak to robić i musicie też sobie sami jakby później poeksperymentować, dobrać sobie grubość ścieżek. Wszystko będzie zależało od was. Ja wam pokazuję tylko przykład, jak to zrobić. A więc zaczynamy. Mamy tutaj projekt. Upewniamy się, że są tutaj ustawione milimetry. Zostawiamy warstwę tylko bottom i pads. Resztę usuwamy warstw. I teraz musimy to dać do PDF-a. Czyli dajemy tutaj print to file PDF. Jakąś sobie tam nazwę powiedzmy dajcie. Ja sobie dam projekt Blink. To będzie tak, jest PDF, pulpit. Ważne, żeby tutaj był mirror, black, solid i Scale Factory 1. OK.
A więc mamy to tu. Teraz to otwieramy przy pomocy Adobe Photoshop. Teraz tutaj sobie też wszystko dajemy na milimetry, piksele na centymetry. OK. Mamy coś takiego. Tu w prawym na dole po prawej dajemy New Layer, nowa warstwa. Dajemy, przeciągamy ją w dół myszką normalnie. I teraz tak. Tu jest wiadro z farbą. Możecie mieć coś innego w tym miejscu, między taką gumką a takim jakby płomyczkiem. To dajcie prawym i sobie tutaj szukacie wiadro z farbą. Czarny. Tutaj zaznaczamy, żeby było tutaj czarne. I po prostu wylewamy to na czarnym polu. Wylewamy, żeby zostały takie kropki. Teraz przechodzimy na warstwę 1 i wciskamy Ctrl i I, czyli invert. Ctrl, invert. I mamy coś takiego. Teraz, żeby jeszcze taki mały zabieg, nie trzeba go robić, to też podejrzałem od innego youtubera. Dajemy białą farbę i usuwamy kropki. Po prostu lepiej to będzie, lepiej później zostaje więcej pola. Można sobie jakoś tak lepiej to wychodzi przy tym grawerowaniu tych ścieżek. Dajemy, wszystkie kropki usuwamy. O. Jeszcze kilka. Dobra. I w zasadzie tutaj to już jest wszystko. Dajemy zapisz. Zapisz jako. Tutaj damy sobie projekt Blink i tutaj zapisujemy pod Inkscape'a w formacie PNG. Zapisz. OK. Teraz przechodzimy do Inkscape'u. Otwórz. Projekt Blink. OK. Plik. Właściwości dokumentu. Tutaj też zmieniamy na milimetry. Sobie troszkę to pomniejszę. Bo takie duże jest, razi. Dobra, teraz dajmy tutaj. Zaznaczamy to. Ścieżka. Wektoryzuj bitmapę. Podgląd. OK.
Wysuwamy, tak, stare usuwamy i przeciągamy nowe z powrotem. Nic trudnego. Tak, mamy. I w zasadzie tutaj to też już wszystko. I teraz po co żeśmy kopiowali na początku tamten folder extension 05, bo tutaj jak teraz dajemy zapisz jako, standardowo nie macie tego formatu LIS, a jest on nam potrzebny do laser DRW, żeby ten plik czytał prawidłowo z odpowiednimi wymiarami, ze wszystkim, bo te inne formaty będą złe do tego. A jak gracie ten folder, to będziecie to mieli. Ja używam laser DRW do grawerowania i cięcia, także w moim przykładzie musicie to zrobić, chyba że będziecie to już mieli od razu, jak zainstalujecie Inkscape'a, wtedy nie musicie. Dobra, laser, tak, pulpit, zapisz. OK. Teraz to, co robiliśmy, to teraz to jest tak jakby na zasadzie G-code'u, tak, że teraz maszyna będzie wiedzieć, jak to wszystko robić. Instrukcja dla niej po prostu, tak. Mamy projekt Blink, klikamy. No i u mnie to wygląda tak. I teraz robimy sobie, troszkę oddalimy, też nie ma sensu takie duże. To jest nasz projekcik. Dajemy tutaj i ustawiamy w moim przypadku, ja mam tubę 40 watów i ja tego nie tnę. Ludzie to tną. Ja widziałem, ludzie to tną, tak, dają cutting, tam 4, 5. W moim przypadku w ogóle według mnie to jest brzydko wychodzi, albo po prostu nie wiem, u mnie to jakoś nie działa. Ja sobie swoją metodę znalazłem, daję engraving, 150 prędkość i przy tubie 40 watów daję moc 60%. Na raz to wszystko wygraweruję pięknie, nie trzeba nic poprawiać. Za pierwszym razem, gotowe od razu po tym do wytrawienia, tylko trzeba przemyć alkoholem czy czymś podobnym i no i wszystko. Dajemy start, zobaczymy, jak poleci płytka.
No i dobra, parę słów na koniec. Płytka działa, są to diody reagujące na dźwięk, tylko teraz niestety kręcę, także nawet nie mam jak muzyki puścić, ale działać działa. Fajnie się stało, bo znalazłem jeszcze stary mój pierwszy projekt, jaki robiłem chyba z 3-4 lata temu na Iglu z Atmegą. Nawet nie pamiętam, co to było, ale miałem to na komputerze, także postanowiłem, że dla Was to też wytrawię dla przykładu. Na mniejszych ścieżkach, jak są tutaj. Że wam zobrazować, że to nie ma tak naprawdę jakiegoś tam znaczenia większego. Musicie sobie po prostu sami, musicie sobie sami to jakby wszystko poćwiczyć, potrenować i dopasować, tak? Każdy grubość ścieżek, izolacja między ścieżkami na poligonie. Także wszystko musicie sobie wyćwiczyć. W każdym bądź razie metoda laserowa dla mnie jest fajna, bo płytki wychodzą za pierwszym razem, przynajmniej w moim przypadku. Nie ma czegoś takiego, że graweruję te ścieżki, tak wam pokazałem, coś jest nie tak. Zawsze wszystko jest ok. Robię te ścieżki, przemywam, wytrawiam, wiercę i lutuję. Żaden problem. Także to tyle w tym filmiku. Zostawcie lajka, jak nie macie suba, to suba. I do następnego. Cześć.